Chciałbym Państwa jeszcze tutaj zainteresować kilkoma kwestiami związanymi z takim tematem, jak odrobić dobrze pracę domową w kontekście zarządzania incydentami, ponieważ po pierwsze przyszło mi kończyć to dzisiejsze spotkanie, natomiast podczas dzisiejszego wydarzenia bardzo dużo mówiliśmy o postępowaniu w trakcie naruszeń, po naruszeniach, obsłudze tych naruszeń, natomiast ja bym chciał wrócić do samego początku, czyli tak naprawdę do czegoś, na co wszyscy możemy się przygotować, do też wykształcenia w organizacji świadomości i do zastanowienia się, jakie kompetencje zarówno inspektor, jak i zespół, który zajmuje się obsługą naruszeń, powinien posiadać, aby skutecznie i właściwie obsługiwać zarówno incydenty, jak i naruszenia. Oczywiście, jeżeli ktoś ma życzenie zapoznać się z moimi danymi osobowymi, to one się znajdują na tym slajdzie, będą również później udostępnione, ale przejdźmy generalnie do zasadniczej kwestii. Więc ja bym generalnie chciał się skupić na początku na tym, czym jest w ogóle zdarzenie związane z bezpieczeństwem informacji, nie tylko z bezpieczeństwem czy z ochroną danych osobowych, tylko z bezpieczeństwem informacji. <clears throat> Proszę Państwa, zdarzenie to jest określony stan pewnego systemu <clears throat> zarządzania bezpieczeństwem informacji. To mogą być <clears throat> usługi świadczenia, usługa świadczenia związana z bezpieczeństwem informacji, to może być element związany z infrastrukturą przetwarzania informacji, to mogą być również kwestie związane z obowiązującymi w organizacjach pewnego rodzaju politykami, standardami, instrukcjami w zakresie postępowania przy przetwarzaniu informacji. I zdarzenie to jest pewnego rodzaju sytuacja, która może wskazywać na potencjalne naruszenie któregoś z tych elementów, o których mówiłem. To oznacza, że jeszcze być może to naruszenie się nie zmaterializowało, być może jeszcze nie mamy do czynienia z incydentem, tylko mamy do czynienia z pewnym zdarzeniem, które zaczyna nas kierować czy prowadzić nas po takiej ścieżce, po nitce, która może, ale nie musi nas doprowadzić ostatecznie do naruszenia ochrony danych. No proszę Państwa, jeżeli już zidentyfikowaliśmy takie zdarzenie, to może się okazać oczywiście, jeżeli będziemy rozwijali sobie to w jakimś drzewie na przykład zdarzeń, no to możemy mieć zdarzenie, które zakończy się oceną negatywną i wtedy nie będzie dalszego postępowania, natomiast to może przejść dalej może się przekształcić w sytuację, w której będziemy mieli do czynienia z incydentem związanym z bezpieczeństwem informacji. I ten incydent różni się od zdarzenia tym, że <clears throat> po pierwsze może być to pojedyncze zdarzenie, może być to seria różnych zdarzeń, które jest związane z bezpieczeństwem informacji. Natomiast w odróżnieniu od zdarzenia incydent wskazuje już, czy też stwarza znaczne prawdopodobieństwo zakłócenia zarówno procesów przetwarzania danych osobowych, jak i oczywiście, co może skutkować zagrożeniem czy zakłóceniem działań biznesowych świadczonych przez organizacje. No i proszę Państwa, naruszenie, jeżeli mówimy o naruszeniu związanym z bezpieczeństwem informacji, to jest to zgodnie jakby z definicją, którą znajdziemy chociażby w standardach branżowych, jest to każdy przypadek naruszenia atrybutów informacji, czyli poufności, integralności, dostępności, tego, o czym również mówił we wcześniejszym wystąpieniu, o czym mówił pan Tomasz Ochocki. Jak również niespełnienia wymagań dotyczących bezpieczeństwa informacji. Zwróćcie Państwo uwagę tutaj na to, że nie mówimy, jeszcze nie posługuję się tą terminologią dotyczącą naruszeń ochrony danych osobowych. Mówię o tym ze względu na to i w kontekście takim, że w organizacji powinna być wykształcona świadomość i powinniśmy tą świadomość budować i pracować nad nią, aby mieć wdrożony prawidłowy, skuteczny, działający system takich notyfikacji, tego, że coś się dzieje, ponieważ oczywiście nie każde zdarzenie, nie każdy incydent związany z bezpieczeństwem informacji może <clears throat> mieć przełożenie automatycznie na naruszenie ochrony danych osobowych. Może w ogóle nie mieć związku z ochroną danych osobowych, może dotykać pośrednio, a może oczywiście mieć wpływ bezpośredni na ochronę danych osobowych. Natomiast wdrożenie takiego systemu, czyli w mojej ocenie jest to przede wszystkim zbudowanie na samym początku świadomości w organizacji, odpowiednia edukacja personelu, który jest zaangażowany w przetwarzanie informacji, nie tylko danych osobowych, ale w ogóle w przetwarzanie informacji. A umówmy się, że dzisiaj w każdej organizacji i w każdym procesie przetwarzamy jakieś informacje, w tym dane osobowe, tak? To są najczęściej informacje, które są objęte tajemnicą przedsiębiorstwa, to są informacje, które mogą być objęte tajemnicami zawodowymi. No i oczywiście w ramach tych informacji przetwarzamy dane osobowe, więc siłą rzeczy może dojść do sytuacji, w której oczywiście będziemy mieli do czynienia z naruszeniem ochrony danych. Natomiast odpowiednie zbudowanie na samym początku takiego systemu sond, ostrzegania osób odpowiedzialnych za obsługę tych incydentów będzie wpływało i miało realne odzwierciedlenie w tym, w jaki sposób my będziemy dalej postępować z tym naruszeniem. Tak więc zwracam uwagę tutaj przede wszystkim na to, żeby na samym początku, jeżeli podchodzimy do procesu zarządzania naruszeniami, żeby skupić się przede wszystkim na odpowiedniej zarówno procedurze, jak i zbudowaniu świadomości w organizacji. I zaraz przejdziemy dalej jeszcze do pewnych elementów, na które chciałbym zwrócić Państwa uwagę. Natomiast moja taka definicja jednolita, która można powiedzieć, że agreguje pozostałe <clears throat> te wcześniej wymienione przeze mnie definicje, to jest oczywiście definicja subiektywna, czyli incydent bezpieczeństwa to zidentyfikowane zdarzenie wskazujące oczywiście na możliwość naruszenia atrybutów informacji, mogące mieć znaczący wpływ na szkody w organizacji, zagrozić działalności i oczywiście ujawnić dane poufne, w tym dane osobowe. No i teraz, proszę Państwa, też warto powiedzieć sobie, bo część mówiliśmy też na debacie, wskazywaliśmy <clears throat> poszczególne sektory branżowe, w których występuje duża ilość naruszeń. Wspominałem też w rozmowie z panią doktor Edytą o sytuacji w sektorze medycznym i zapewne część z Państwa miała styczność bądź reprezentuje na przykład podmiot, który jest podmiotem krytycznym albo świadczy usługę elektroniczną w sposób masowy, w związku z czym będzie siłą rzeczy też podlegał pod ustawę o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa. I zwracam tutaj uwagę na to, żeby rozróżnić te dwie kwestie, ponieważ incydenty na gruncie UKSC <clears throat> dotyczą, proszę Państwa, świadczenia czy też działania usługi kluczowej, natomiast naruszenie na gruncie rozporządzenia ogólnego o ochronie danych osobowych jest związane z naruszeniem ochrony skutkującym naruszeniem praw i wolności osób, których dane dotyczą, więc te drogi się na pewno rozchodzą, jak również różny jest czas związane z obowiązkiem notyfikacji. Pamiętajmy, że na gruncie RODO mamy 72 godziny od stwierdzenia naruszenia, natomiast na gruncie <clears throat> UKSE, jeżeli chodzi o świadczenie usługi kluczowej, to są 24 godziny od wykrycia. Tak? I tutaj <clears throat> te 72 godziny determinuje to, w jaki sposób będziemy dalej obsługiwać to naruszenie i czy będziemy mieli faktycznie komplet niezbędnych informacji do oceny. Jeszcze kilka informacji na temat źródeł występowania w ogóle incydentów, które mogą mieć przełożenie na to, czy mamy do czynienia z naruszeniem ochrony danych, czy też nie. No to są oczywiście źródła osobowe, źródła technologiczne, to są sytuacje zamierzone bądź sytuacje przypadkowe związane z różnego rodzaju błędami. Tak? Najczęściej taka ekspozycja <clears throat> na potencjalne incydenty, które mogą później skutkować naruszeniem ochrony danych. No to są, zaczynając od tych takich technologicznych, tak, czyli brak badania podatności usług, w których są przetwarzane dane osobowe, ich odporności na wszelkiego rodzaju ataki. To są sytuacje, w których doświadczamy i personel przetwarzający dane doświadcza w zasadzie każdego dnia, związane na przykład z obsługą fałszywych wiadomości mailowych, <clears throat> czy też różnego rodzaju wycieki danych z infrastruktury administratora, które najczęściej są wynikiem błędów w konfiguracjach, w procedurach w danej organizacji. Sporadycznie też spotykane działania celowe osób związanych z przetwarzaniem, które na przykład wykradają dane bądź dopuszczają się na przykład jakichś eksportów baz danych i przesyłania ich na przykład albo na prywatną skrzynkę pocztową, albo też wręcz do innych organizacji. Następnie, proszę Państwa, sytuacje, na które możemy być narażeni, na które nie mamy większego wpływu. Oczywiście my możemy mieć wpływ na sposób i na skuteczność zabezpieczeń, natomiast na to, czy staniemy się ofiarą, czy nie, tutaj większego wpływu nie mamy, bo na przykład jeżeli ktoś będzie chciał zaatakować naszą infrastrukturę, naszą bazę danych, w których mamy dane osobowe naszych klientów, pacjentów, czy jeszcze jakiejś innej grupy, to jeżeli oczywiście będzie to atak celowany, to jest duże prawdopodobieństwo, że padniemy ofiarą tego ataku, tak? Więc tutaj oczywiście będziemy się skupiali na skuteczności tych środków bezpieczeństwa, nie tylko na fakcie, że one są, tylko czy one są faktycznie skuteczne, czy są w odpowiedni sposób zarządzane.
Następnie, proszę Państwa, źródeł tych incydentów bezpieczeństwa, które mogą prowadzić do naruszeń ochrony danych, należy upatrywać też w takich kwestiach organizacyjnych, tak? U konkretnego administratora. To najczęściej są to źródła wynikające z braku odpowiednich środków finansowych, <clears throat> które powinny być poświęcone na zaimplementowanie środków technicznych i organizacyjnych. Ten brak środków finansowych nie jest jedynym źródłem, bo to może być też niewłaściwe zaprojektowanie systemu ochrony danych osobowych, związane na przykład z brakiem procedur, z brakiem świadomości, bądź też z tak zwaną rozmytą odpowiedzialnością, która jest rozłożona w różnych miejscach w organizacji, ale tak naprawdę nikt osobiście czy też per stanowisko nie jest wskazany jako odpowiedzialny za dany proces. Tak? To mogą być też sytuacje związane z brakiem audytu u dostawców usług, tak? W tym też w podmiotach przetwarzających, bo o ile w umowach powierzenia bardzo często <clears throat> spotykamy zapisy gwarantujące administratorowi prawo takiego audytu, o tyle realizacja tego prawa audytu bardzo często sprowadza się albo do metody ankietowej i do jakichś pytań zamkniętych, zero-jedynkowych, bez potwierdzenia nawet jakimiś dowodami audytowymi, albo wręcz nawet to prawo do wykonywania audytu nie jest przez administratora realizowane. No i na końcu, proszę Państwa, brak też audytu wewnętrznego, o ile inspektorzy czy osoby zawodowo zajmujące się ochroną danych <clears throat> tutaj pilnują swojego warsztatu pracy, aby taki plan audytu, czy wcześniej jeszcze przed obowiązywaniem rozporządzenia ogólnego, pamiętacie Państwo zapewne, były tak zwane sprawdzenia i tutaj te sprawdzenia mogą mieć też taką formę audytu wewnętrznego, czyli audytu nakierowanego przede wszystkim na tą rozliczalność, na prawidłowość przetwarzania danych zarówno w procesach, w systemach informatycznych, jak i również w całej organizacji. No i wydaje mi się, że też warto jeszcze raz podkreślić to, o czym mówili poprzedni prelegenci, mianowicie bardzo często występujący brak wsparcia w kadry zarządzającej. Tak? Jest to też element taki, który jest istotny w całym procesie budowania systemu zarządzania naruszeniami.
Przejdę teraz do tych faz zarządzania incydentami i takim, no można powiedzieć, że podejściem procesowym, też opartym o cykl Deminga, czyli przede wszystkim zaplanowanie i przygotowanie odpowiedniej zarówno procedury, jak i procesu w organizacji, który będzie mógł być zaimplementowany. Kolejnym krokiem to jest identyfikacja, wykrywanie wszelkiego rodzaju anomalii, zdarzeń, incydentów. Następnie ocena i decyzja, z czym mamy do czynienia, czyli czy mamy do czynienia tylko ze zdarzeniem, czy też z incydentem, czy też z naruszeniem ochrony danych. Oczywiście w tej całej procedurze należy też odpowiednio rozłożyć odpowiedzialność i przypisać tą odpowiedzialność zarówno po stronie administratora, personelu administratora, jak i inspektora, szczególnie w sytuacji, gdy inspektor pracuje razem z, czy też obsługuje naruszenie razem z zespołem, który wspomaga inspektora. Więc to odpowiednie ułożenie tej odpowiedzialności i wyznaczenie odpowiednich funkcji jest też istotne. Kolejnym elementem jest wyciąganie wniosków i tutaj wrócę też do początku swojej wypowiedzi z dzisiejszego otwarcia, mianowicie wyciągamy wnioski nie po to, żeby na przykład personalnie kogoś obciążyć odpowiedzialnością za naruszenie. Nie wyciągamy wniosków tylko po to, żeby zamknąć proces i nie zastanowić się nad nim, tylko wyciągamy wnioski po to, aby do sytuacji, które były źródłem incydentów, co mogło się przenieść również na kwalifikację jako naruszenie, <clears throat> żeby te źródła minimalizować, żeby nie dopuszczać do powstawania <clears throat> kolejnych podobnych zdarzeń, incydentów czy też naruszeń. Więc te wnioski powinny być ściśle związane z wdrażaniem no, działań tutaj naprawczych, czyli takich, które są związane stricte z konkretnym naruszeniem, ale również działań korygujących, które właśnie minimalizują te źródła na przyszłość, jeżeli chodzi o powstawanie incydentów i naruszeń. No i proszę Państwa, teraz skupię się troszeczkę nad tą fazą pierwszą, czyli zaplanowaniem, przygotowaniem oraz identyfikacją, wykrywaniem, logowaniem, raportowaniem, a także oceną i decyzją. I to są elementy, które Państwo widzicie tutaj, wynikające z jakichś przemyśleń, doświadczenia mojego, czy też zespołu, z którym mam na co dzień przyjemność pracować, który albo wspomaga mnie, albo ja wspomagam też poszczególne osoby z naszego zespołu, bo też biorę czynny udział w obsłudze takich naruszeń, więc przede wszystkim, żeby, no, zakładam, że taki warsztat każdy z nas powinien mieć już przygotowany, więc zakładam, że tutaj w przypadku naruszenia nie będziemy odkrywali, czy też w sposób taki bardzo chaotyczny dopiero się organizowali. Natomiast no, na pewno musimy mieć przygotowaną metodykę oceny naruszenia, czyli musimy wiedzieć, na czym będziemy w przypadku zaistnienia takiego zdarzenia, na czym będziemy pracować, w oparciu o jakie narzędzie, o jaką metodykę, w jaki sposób będziemy wyliczali to ryzyko naruszenia. Następnie, jeżeli pracujemy w zespole kilku osób, to dobrą praktyką będzie to, jeżeli osoby w takim zespole będą miały określone role, czyli na przykład rola związana z koordynacją na przykład komunikacji pomiędzy administratorem a naszym zespołem. To może być rola związana z oceną obszarów czy też zagadnień stricte prawnych, rola odpowiedzialna za ocenę kwestii związanych z zagadnieniami informatycznymi, tak? Więc widzicie Państwo, że tutaj już jakby w oparciu o to, co powiedziałem, no przynajmniej mamy trzy role, które równolegle ze sobą, czy też trzy osoby, które równolegle ze sobą współpracują i no, koordynator jest taką osobą, która spina <clears throat> i zarządza poszczególnymi czynnościami w ramach obsługi takiego naruszenia. Następnie, proszę Państwa, kolejny element, który może jest oczywisty, a który w przypadku kilku ostatnich naruszeń pokazuje, że nie do końca, mianowicie wybór rozwiązania, w którym naruszenie będzie obsługiwane. Ja tutaj mam na myśli przede wszystkim no, wybór zarówno formy komunikacji pomiędzy administratorem a inspektorem, czy też zespołem inspektora, ale również miejscem, w którym będziemy gromadzić wszystkie informacje. Mam tutaj na myśli <clears throat> zarówno dowody z takiego naruszenia, czy też wyjaśnienia, które <clears throat> odbieramy od administratora, ale również takie miejsce, w którym będziemy agregowali wszystkie dowody potwierdzające spełnienie poszczególnych wymagań, czyli na przykład jeżeli realizujemy powiadomienia osób o naruszeniu, no to powinniśmy być w stanie również wykazać, co później będzie miało na przykład związek z udzieleniem odpowiedzi do Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Powinniśmy być w stanie wykazać, zabezpieczyć na przykład korespondencję <clears throat> Czy ona jest wysyłana drogą elektroniczną, czy drogą tradycyjną. W każdym z takich przypadków powinniśmy być przygotowani na to, żeby również zabezpieczyć rozliczalność swoich działań. O checkliście mówił pan Przemek Zegarek, więc ja nie będę tutaj nawiązywał jakoś szczegółowo do tej checklisty, ale warto mieć, jest nawet, kiedyś pamiętam, że czytałem taką książkę pod tytułem Potęga checklisty, czyli przygotowanie jakby takiej instrukcji, która umożliwia przynajmniej w kluczowych punktach kontrolę takiej sytuacji. Oczywiście checklisty mają swoje wady i zalety, natomiast stanowią na pewno pomocne narzędzie. <clears throat> Kolejnym elementem, który warto przygotować przed, to są wszelkiego rodzaju wzorce dokumentów. Tak, o tyle, o ile pewnie z Państwa, każdy z Państwa już korzystał z wzorców, czy też takich przygotowanych konspektów dotyczących zgłoszenia naruszenia do Urzędu Ochrony Danych, czy też jakąś formą treści, która jest kierowana do osób dotkniętych naruszeniem, o tyle trzeba pamiętać o tym, że no właśnie, nie każde naruszenie będzie takie samo, nie każda treść będzie miała jednakową formę i o ile my tutaj na tej wirtualnej sali jesteśmy specjalistami i możemy stosować język i sformułowania profesjonalne, o tyle właśnie bardzo często osoby dotknięte naruszeniem, one mogą nie zdawać sobie sprawy z tego, co my mamy na myśli, o czym my mówimy, tak? Więc te komunikaty, jeżeli już mamy przygotowane jakiekolwiek wzorce, to te komunikaty też muszą być dostosowane oczywiście do odbiorcy, tak? Myślę, że dobrym elementem też do wdrożenia w takim zespole obsługi naruszenia jest tak zwana druga para oczu, tak? Czyli wyznaczenie roli czy też osoby takiej zupełnie niezależnej od takiego zespołu prowadzącego naruszenie, która na końcu, może to złe słowo, że na końcu, ale w pewnym momencie obsługi tego naruszenia będzie w stanie zupełnie niezależnie zweryfikować, czy zespół obsługujący naruszenie przede wszystkim zebrał wszystkie kompletne informacje <clears throat> i czy postępował zgodnie z przyjętą procedurą. Czyli można powiedzieć, że jest to pewnego rodzaju, może nie nadzór, <clears throat> ale taka druga niezależna weryfikacja i takie trzeźwe spojrzenie na całą sytuację z szerszej perspektywy niż tylko właśnie z perspektywy osób obsługujących naruszenie, które biorąc pod uwagę rygory czasowe, wymagania związane z przepisami, czyli to te 72 godziny mogą tą perspektywę mieć ograniczoną. No i na końcu, proszę Państwa, rozliczalność, tak? Rozliczalność zarówno działań, które zostały podjęte przed naruszeniem, jak i działań związanych z samą obsługą naruszenia, tak? Czyli zabezpieczenie wszystkich elementów, na których polegamy, rozliczalność naszych działań i możliwość wykazania, że faktycznie postępowaliśmy na przykład tak, jak deklarowaliśmy w zgłoszeniu naruszenia do UODO, czy też postępowaliśmy w taki sposób, w jaki deklarowaliśmy osobom dotkniętym naruszeniem, tak? Czyli że na przykład nie było takiej sytuacji, że w piśmie do osoby deklarujemy, że wykupimy kody BIK, a osoby na przykład z pewnych powodów nie dostają tych kodów BIK albo nie wiedzą, jak z nich korzystać, tak? Obsługując jedno z ostatnich naruszeń, mieliśmy też sytuację, w której występowała konieczność przygotowania jakiegoś prostego skryptu dla osób pracujących na infolinii, po to, żeby te osoby były w stanie poprowadzić na przykład osoby, które nie dysponowały dostępem do internetu, umiejętnie poprowadzić te osoby do na przykład aktywacji kodu BIK poprzez telefon. Tak? Także to są takie sytuacje, które czasami będą występowały, czasami nie, ale warto też o tym pamiętać, żeby oczywiście też komunikować, jeżeli już jest taka możliwość w przypadku naruszenia, a szczególnie w przypadku naruszenia, które staje się naruszeniem medialnym, o którym piszą już znane portale zajmujące się bezpieczeństwem, no to też odpowiednie komunikowanie i bycie w kontakcie chociażby z takimi portalami po to, żeby przekazywać <clears throat> właściwe i rzetelne informacje. No i na końcu, proszę Państwa, korzyści z wdrożenia systemu zarządzania incydentami. Tutaj myślę, że każdy z Państwa będzie miał też jakieś swoje przemyślenia i pewnie będzie miał możliwość uzupełnienia tego, co widzicie na tym ekranie. Natomiast no, przede wszystkim w mojej ocenie na pewno będzie to, jeżeli miałbym wybrać jeden z najważniejszych korzyści wdrożenia systemu zarządzania incydentami, no to przede wszystkim zwiększenie świadomości kultury bezpieczeństwa. To jest to, na co ja stawiam i niestety z czym się na co dzień też borykam, mianowicie z tym, że właśnie jeżeli w organizacji nie ma odpowiedniej kultury bezpieczeństwa, no to inspektor w sytuacji, w której ma do czynienia z naruszeniem, no jest bardzo często sprowadzany już do roli osoby, która obsługuje naruszenie, czyli nie działa proaktywnie, natomiast już działa w tym momencie reaktywnie, odpowiada na pewne sytuacje, które już się zmaterializowały. Natomiast jeżeli zostanie poświęcona odpowiednia ilość czasu, pracy, wysiłku <clears throat> Na zbudowanie tej świadomości i kultury bezpieczeństwa w organizacji, no to jest duże prawdopodobieństwo tego, że przede wszystkim ilość tych sytuacji, które będą generowały naruszenia, będzie mniejsza, a być może będzie tak, że też sama liczba zdarzeń czy też incydentów będzie mniejsza, ponieważ skutecznie będą wyciągane wnioski i skutecznie będą wdrażane działania korygujące. Proszę Państwa, teraz to tyle z mojej strony. Ja 15 minut później zacząłem. Ok, nie widzę na czacie więcej pytań, brakuje zaniedbań. Tutaj momencik, jeszcze przejrzę sobie czat, ale z tego co widzę, to chyba nie ma. Pan Rafał tutaj zadał, tylko w zasadzie chyba przekazał informację, brakuje zaniedbań. No tak, zaniedbania to kolejne źródło występowania incydentów.